Czuję ciężar nocy na ramionach, światło uliczne tańczy w moich oczach. W głowie hałas myśli jak w szklanym labiryncie. Każdy krok prowadzi mnie dalej w cieniu kłamstw. To brudny sen, który wciąż wraca do mnie. Nie mogę uciec, choć próbuję noc po nocy. To brudny sen, gdzie prawda ginie w mgle, a ja zostaję sam z tym, co zostało po mnie. Miasto śpi, ale ja wciąż czuwam. Słowa jak nóż w sercu zostawiają ślad. Każdy oddech smakuje gorzko jak wina resztki, a ja tonę w tym brudnym, ciemnym świecie bez miłości. To brudny sen, który wciąż wraca do mnie. Nie mogę uciec, choć próbuję noc po nocy. To brudny sen, gdzie prawda ginie w mgle, a ja zostaję sam z tym, co zostało po mnie. Chcę się obudzić, chcę odlecieć stąd, ale cień moich lęków trzyma mnie mocno. W tym brudnym śnie, gdzie znikają wszystkie wspomnienia, szukam świata, który wskaże mi drogę. To brudny sen, który wciąż wraca do mnie. Nie mogę uciec, choć próbuję noc po nocy. To brudny sen, gdzie prawda mnie ginie w mgle, a ja zostaję sam z tym, co zostało po mnie. I może kiedyś sen się skończy, a ja wstanę wolny od tego brudu.